No witam Cię, człowieku, wybieramy zwycięzcę skina z ostatniego odcinka, był to ten kałaszek. Trzeba było napisać w komentarzu, o której godzinie to oglądasz i jaką A W P grasz w C S ie. Zobaczmy, kto skina zgarnia. Dzisiaj też będzie oczywiście skinek do wygrania, o tym za chwilę. A z poprzedniego, wczorajszego odcinka skina sobie przytuli do ekwipunku Low Kings. Nie mam skina do A W P oraz dziewiętnaście zero jeden. No i gratulacje, wygrywasz skina, żeby go odebrać wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco i jak zauważy twój komentarz, to od razu skina do kałaszka ci wyślę. Drogi widzu, ty masz dzisiaj tego skina do wygrania. Jeśli chcesz go otrzymać, zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrybuj kanał z dzwonkiem i dzisiaj coś nowego. E, dzisiaj zejdź do opisu i zaobserwuj mnie na Kicku i wtedy będziesz mógł zgarnąć tego, tego właśnie skina. Jak zaobserwujesz, napisz coś tutaj na czacie, bo czat, nawet jak nie mam streama, to jest dostępny. E, napisz cokolwiek na czacie, żebym wiedział, że to jesteś ty. I co? I to tyle, i to tyle. No i czekaj na hasło konkursowe, pewnie też będzie jakieś jedno przynajmniej, ale Kick w opisie zjedź i będziesz miał do wygrania tego skina do A W P-ki, egzoszkielet. Także powodzenia i zapraszam na film. Jeśli chodzi o prezenty, to wyglądają one następująco. Macie dwie kostki, kałaszka, kałaszka droższego i A W P. Wystarczy wjechać z minimalnym depozytem, żeby mieć okazję je zgarnąć, tak jak poprzednie osoby. Oczywiście skin nie jest gwarantowany, ale jedna osoba go otrzyma. Jest to prezent ode mnie dla Ciebie przy ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam. Dostaniesz od razu powiadomienie na środku ekranu, jeśli właśnie skin przyznany zostanie Tobie, że takiego skina otrzymałeś. Na środku ekranu będzie powiadomienie. No witam bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Kodzik promocyjny w tym miejscu, kod Santi siedem daje Ci aż dziesięć procent więcej do ewentualnego depozytu, do czego nie zachęcam, i skrzynkę na start Milspeka. Przypominam, że strona jest tylko dla pełnoletnich, przeznaczona tak samo jak każdy film na moim kanale. Jeśli nie masz osiemnastu lat, niestety musimy się pożegnać, musisz wyjść z tego filmu, nie jest on przeznaczony dla Ciebie. Dzisiaj na odcinku spróbujemy sobie zrobić jakąś ciekawą kostkę, coś ewentualnie dorzucić, jeśli zejdzie z prezentów. Jeśli chodzi o prezenty na G cztery, to wyglądają w ten sposób. No jest maksymalnie pięć i pięć właśnie wisi. Mam nadzieję, że dzisiaj coś tutaj spadnie z tych tańszych, żebym mógł dodać Wam nową kostkę. No i właśnie taką kostkę spróbujmy sobie coś tutaj uszczknąć. Na poprzednim odcinku trafiłem Digla Print Streama, którego wypłaciłem do ekwipunku, no bo czerwony skin jest bardzo pożądany. No powiem Wam, że ostatnio zrobiłem trochę kontraktów w tym C S ie. Czy wyszedłem na plus? No nie wiem, nie wiem, tak do końca to bym nie powiedział. Z takich ciekawszych skinów, jakie dostałem z kontraktów w C S ie stricte, to um, Survival Doppler Phase cztery. Um, co tam jeszcze było? Był Ultrafiolet jakiś, Ultrafiolet chyba Skeleton. Um, był Nomad. Jaki ten Nomad był? Nomad Blue Steel chyba. Jeszcze było... Co tam jeszcze było? Co tam jeszcze było? A, M dziewięć Safari Mesh. <laughs> Więc nie wiem, czy jest się czym chwalić. E, I Shadow Daggersy jeszcze trafiłem z kontraktu. Tych kontraktów naprawdę trochę zrobiłem. Trochę zrobiłem tych kontraktów. Shadow Daggersy takie nic nie warte z dwie stówy. E, I jeszcze trafiłem rękawice też takie słabe, za jakieś trzy cztery stówki.
Także no trochę tych kontraktów zrobiłem. Chyba to wszystkie, które wymieniłem, to są właśnie te, które właśnie, właśnie, właśnie zrobiłem. Bitwę przegrywamy, już nie ma szans tego odbić. <clears throat> Żadnej chyba rundy nie wygraliśmy, a jeszcze Glock Fate leci. Profitowa bitwa, nie powiem, że nie. Ale zero gwiazdek i dziewiętnaście koła z czterech, mega mocna bitwa. Spróbujmy sobie czegoś innego, może dajmy te M-ki, może trafimy Howla, zobaczymy, jak nam pójdzie. E, także no, mi się wydaje, że te, te kontrakty stały się jakoś mniej opłacalne w tym C S-ie. E, znaczy też biorąc pod uwagę aktualne ceny tych czerwonych skinów, no to tak średnio bym powiedział, średnio na jeża. Możesz dać znać w komentarzu w sumie, czy robiłeś jakikolwiek kontrakt w C S-ie stricte. To będzie hasło konkursowe, żeby wygrać z początku odcinka skina. I napisz w komentarzu również, jaki masz nick na Kicku, bo musisz obserwować mojego Kicka, żeby wygrać skina. To jest bardzo ważne, jak nie najważniejsze, także zjedź do opisu, jeśli jeszcze nie kliknąłeś sobie na Kicka, to sobie możesz założyć prosto konto, tam tylko wystarczy podać maila, mamy Howla i on też ma Howla, nie, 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 proszę, dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie. Nie wygraliśmy tego chyba. Czekaj. Przegraliśmy to. On miał pięćset więcej. G G. Ja pierdzielę, ale bitwa, co? Ale bitwa, stary. Ale batalia. O pięć stów, o pięć stów. Nie, no czemu taki tryb? Czemu taki tryb? Wygralibyśmy chyba na terminalu jedynie. No kurczę pieczone, kurczę pieczone, ja to mam farta. Ja to mam farta, fart w niefarcie. No jeszcze raz te M-ki spróbujemy, po trzy sztuki tej, po trzy sztuki tej. No i w zasadzie to będzie chyba już nasz all in, all in. Damy sobie jeszcze Angela Merkel i damy na, dwu, na dwóch tym razem, też na normalu. E, także no, wracając, e, weź sobie i zaobserwuj Kika. Prosto się konto zakłada, także jeśli nie masz, warto zaobserwować, bo możliwe, że tam będę prowadził streamy za niedługo, więc możesz wjeżdżać tam. Też będą tam skiny rozdawane, tak jak tutaj, także na spokojnie wszystko będzie ogarniane. No chciałbym jeszcze innego hola zobaczyć. <clears throat> Oczywiście z lewej strony, bo z prawej to mnie nie rajcuje, bo tego nie wygramy, jak trafi hola, bot Pewor, a to właśnie on poprzednio trafił w tamtej poprzedniej bitwie. <clears throat> No na razie i tak średniawka. Średnio najeża. Średnio najeża, no. Chyba tu nie będzie profitu. Zaskocz Emko. Zaskocz na lewo. Tu chyba z gwiazdką trzeba coś trafić, żeby było coś ciekawego. Zobaczmy, ostatnia. No niestety kaplica. Niestety kaplica z Angelii, co leci? Najdroższego. sześć koła M K. No i jeszcze to przegrywamy. <clears throat> Jeszcze to niestety przegrywamy. No dzisiaj bez farcika. Mam nadzieję, że ty będziesz miał dużo lepsze szczęście na G cztery niż ja na dzisiejszym odcinku. Pamiętaj, żeby grać rozważniej, z głową, a także, że strona jest tylko dla pełnoletnich. Odbierz sobie, <clears throat> odbierz sobie dzienną skrzynkę. Jeśli ci nie odbierałeś, ja też sobie odbiorę, bo warto codziennie coś miłego do ekwipunku przygarnąć. W moim przypadku dzisiaj dostałem expa. No i właśnie w nawiązaniu do expa są też skrzynki właśnie za zdobyte doświadczenie na stronie. Tutaj masz swój poziom pokazany, no i możesz sobie taką skrzynię otworzyć co sześć godzin, więc otwórzmy również diamentową. I w moim przypadku A W P Wildfire wlatuje do moje konto.
No i to by było, to by było na tyle. Zobaczmy, czy jakiś prezent w międzyczasie e, zszedł, ale niestety jeszcze nikt z Was prezentu nie otrzymał z tych nowo dodanych, bo je dodałem wczoraj. E, Także zapraszam Cię na Discorda i na Kika. Ode mnie to tyle na dzisiejszym odcinku. Pamiętaj, <clears throat> pamiętaj też o ciągle trwającym evencie, w którym możesz sobie zbierać gemy, które później wymieniasz w trybach eventowych, tak jak na przykład Game Case, e, i otrzymujesz bonusowo skina jakiegoś do swojego ekwipunku na Steam. E, Dziękuję serdecznie, widzimy się oczywiście jutro, bo filmy są codziennie. Trzymaj się, a jeszcze dzisiaj będziesz, będziesz, będzie film, jeszcze dzisiaj będzie film, zapomniałem. O godzinie osiemnastej cię zapraszam na kanał, jeszcze o osiemnastej będzie kolejny film. Trzymaj się, na razie i cześć.